Hej kochani, witajcie, witajcie. Pozdrawiam Jezusa Chrystusa. Wróciłem przed chwileczką z nadworu. Zimno tu jest. Tak więc <clears throat> trochę jestem zmarznięty. Chciałem wam to szczerze nagrywać po drodze, ale, ale nie dało się. Rękawiczki za cienkie wziąłem. <clears throat> Tak więc, yy, kochani, dlaczego my, którzy nazywamy siebie chrześcijanami, kręcimy głową, gdy usłyszymy, że ktoś coś zrobił, co nas, co nas oburza, kochani. Jesteśmy oburzeni, ktoś coś powiedział, obojętnie kto. Obojętnie kto, pamiętajcie. Yy, czy to jest ktoś, kto się mianuje chrześcijaninem, czy ktoś, kto nie mianuje się chrześcijaninem, ktoś, kto mówi otwarcie, że jest ateistą i źle postępuje, ktoś, kto wyznaje, mówi, że jest, wierzy w Boga, ale postępuje jak szatan. <clears throat> Kochani, przypomnijmy jeszcze raz sobie, nie bądźmy oburzeni tym, że myśmy komuś zrobili dobrze, a ten ktoś nam zrobił coś złego. Gdyż, kochani, Jezus robił tylko dobrze i jemu robiono cały czas całe jakieś zło i na końcu jego przyjaciele go zostawili. Obiecywali, że go nie zostawią. I on na krzyżu nie kręcił głową i no jak mogliście? Obłudnicy. Kochani, jeśli my komuś damy samochód, abstrakcja jakaś, prawda? Damy komuś obraz Matejki, a ten ktoś jeszcze nam powie, słuchaj, <clears throat> dzięki ci za tego Matejkę, ale słuchaj, daj mi jeszcze tego, yy, kogo tam, z Młodej Polski, Malczewskiego. I wówczas ty sobie myślisz, no zaraz, dam ci za darmo bitwę pod Grunwaldem, a ty jeszcze chcesz ode mnie coś tam jeszcze, prawda? Czy ty nie masz pojęcia już, ile ja ci dałem? A Jezus powiedział, jeśli ktoś chce wasz płaszcz, dajcie mu też i koszulę, i sweter.
Wierzcie we mnie. Kochani, rest in peace, tak? Odpoczywaj w pokoju, w spokoju. Martwy człowiek odpoczywa zawsze w pokoju. My mamy pokój w Chrystusie. Jeśli coś nas męczy, to znaczy, że my nie mamy pokoju. My, Jezus nas zabrał ze sobą do grobu. Czytamy to. Z Nim bowiem razem umarliśmy i z Nim razem zmartwychwstaliśmy. Jeśli coś nam przeszkadza, to znaczy, że tylko znamy Pismo Święte, ale nawet nie znamy tych ważnych wersetów, które trzeba. Ewentualnie my znamy, ale nie wiemy, nie znamy ich znaczenia. Ewentualnie tak jak zakonnica, którą spotkałem parę miesięcy temu, powiedziała, że, że to, to, że to tak, że to tam do, tutaj to nie, nie, nie możemy tak żyć. Dopiero tam w niebie będziemy tak żyli. No to znaczy, że po co Jezus umarł? Znaczy, że tutaj żyjemy nadal w piekle? Jeśli On powiedział, pokój mój wam, mój wam zostawiam, odpoczywajcie w pokoju. Ja jestem waszym pokojem. Kochani, nie zapominajcie o tym. Nie bądźmy oburzeni na nikogo. Nikogo nie znamy w ciele. Pamiętajcie, jeśli, jeśli my zwracamy uwagę na czyjąś cielesność, czyli na czyjś upadek w ciele, albo na, na coś, że ktoś wciąż żyje w ciele, yy, ta osoba nie widzi, że może żyć jako chrześcijanin, my się tym nie oburzamy, ponieważ to jest właśnie cielesność. Jezus nas z tego wyprowadził. Nie oburzamy się na kogoś, kto nie widzi tego. Ta osoba tak naprawdę się męczy, ale o tym nie wie. No, ta osoba o tym nie wie. Ja się męczyłem i o tym nie wiedziałem. Ja, będąc chrześcijaninem, wpadałem w poważne jeszcze tarapaty duchowe. Szukałem ukojenia nie tam, gdzie powinienem je znaleźć, nie tam, gdzie ono jest. Ponieważ nieprawda mnie uwalniała, ale czasami alkohol. Alkohol na chwilę. To było tylko chwilowe. Ewentualnie musiałbym nosić cały czas butelkę sobą i cały czas chodzić na rauszu. I umrzeć na marskość wątroby, a nie umrzeć w Chrystusie. Dobrze, przepraszam.
Nikogo nie znamy w ciele, tak czytamy. My nie jesteśmy już cieleśni. Jezus wybaczył nam wszystkie nasze grzechy. Przem Bóg wybaczył poprzez Jezusa. Jak też wszystkie grzechy mają wybaczone ci, którzy nawet idą za szatanem. Nawet nie wiedzą, że idą za szatanem. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Pana.